Zakup e-booka pięć procent taniej z kodem Y T dwa tysiące dwadzieścia dwa na stronie getimproved kropka p l.
Cześć Wam wszystkim w odcinku Psychologia w League of Legends, czyli tak naprawdę taki mm, no nieodłączny element naszej przygody w lidze, ponieważ nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale mm, psychologia odgrywa tam naprawdę bardzo duży, bardzo duży wpływ, impact, ponieważ bez tego nie osiągniecie jakiegoś tam sukcesu, prawda? Mm. Ktoś może powiedzieć, halo, no ale ja tam mam w to wywalone, jestem toksyczny, tiltuję się, a i tak jestem w diamencie. No słuchaj, możesz mieć rację, mm, u niektórych działa to troszeczkę inaczej, ale też tu bardziej chodzi o takie zdrowe podejście do tego wszystkiego, żeby jednak wykluczyć te wszystkie negatywne i te złe elementy z tej psychologii. I uwierz mi, że wtedy, mimo tego, że będziesz miał faktycznie ten diament, czy tam co tam, cokolwiek masz, ale też będziesz wyciągał po prostu więcej fan, fanu z gry, bo nie zapominajmy, że to jest cały czas gra i chyba gramy też po to, po części, żeby po prostu dobrze się bawić. Jak wiecie, mm, zawsze nawiązuję do tego legendarnego wzoru, czyli sukces równa się mentalność, a może być psychologia plus wiedza plus mechanika. I dzisiaj właśnie porozmawiamy o tej psychologii. Czyli to jest, jakbym sobie włączył definicję, to jest nauka badająca zachowanie i psychikę człowieka oraz wpływ, jaki mają na nią czynniki zewnętrzne oraz interakcje międzyludzkie. Czyli coś dokładnie, co tak naprawdę ma miejsce w League of Legends, ponieważ tam non-stop mamy, mamy do czynienia z ludźmi, tam non-stop mm, są jakieś takie właśnie czynniki, które wpływają na nasze zachowanie. I słuchajcie, tą psychologię możemy sobie rozbić jeszcze na kilka różnych elementów. Jest to jakaś mentalność, tilt, toksyczność, nastawienie, jest to podejście do przegrywania, jest to tam jakiś szacunek do przeciwników i tak dalej. I teraz y, ogólnie przejdźmy do sedna. Jeżeli nie będziesz miał ogarniętej psychologii, jeśli będziesz się tel-, jeszcze, jeśli się będziesz tiltował, jeśli będziesz miał ograniczoną, będziesz taki mentalnie, że tak powiem, zamknięty, będziesz toksyczny, będziesz miał negatywne nastawienie, jeśli nie będziesz miał przegrywać, to uwierz mi, że tracisz na tym bardzo, bardzo dużo i tracisz tutaj po prostu w winrate i tracisz też w nerwach, jeszcze bardziej się tak naprawdę tiltując. Słuchajcie, to nie jest, jeśli macie braki wiedzy, jeśli macie braki umiejętności mechanicznych, to są takie braki, które jest dosyć przejrzyście i łatwo nadrobić po prostu grając, oglądając jakieś poradniki, ale o wiele gorzej ma się sytuacja w momencie, gdy chcemy popracować nad twoją psychologią.
ponieważ tutaj jest to dosyć ciężkie. Yy, ja wam powiem tak, ktoś kiedyś, widziałem taki cytat, powiedział, że yy, najtrudniejsza walka w naszym życiu to jest walka z, z samym sobą i Liga Legend pokazuje, że to jest w stu procentach prawda, ponieważ naprawdę jest nam bardzo ciężko tak naprawdę wygrać samym sobą i powiedzieć sobie, ok, nie będę już toksyczny, ok, nie będę już negatywny, nie będę już się tiltował i tak dalej, i tak dalej, nie będę grał kolejnej gry, gdy jestem zmęczony i stiltowany, prawda? No ale w praktyce to wygląda całkowicie inaczej i mamy z tym problemy. Bardzo dużo ludzi ma z tym problemy. Jak mam sesje coachingowi, coachingowe z wami, to tak naprawdę osiemdziesiąt procent ludzi także zahacza o tą psychologię, o ten tilt i tak dalej. Niektórzy faktycznie może nie są na tyle zaawansowani, nie zależy im na tyle, żeby, żeby po prostu, mm, żeby to na nich wpływało, tak? Oni, że tak powiem, nie zależy im ta, na tym, mają troszeczkę wywalone, grają, bo grają i chcą być lepsi, ale mm, nie wpływa na nich tak bardzo przykładowo rywalizacja, zazdrość, że ktoś wygrał, a my nie, prawda? Więc ogólnie tak, dzieląc sobie tą psychologię na mentalność, czyli słuchajcie, no przede wszystkim fajnie jest wejść, no czy wejść. Musimy wiedzieć, że są ludzie lepsi od nas, że nie ma co, tak powiem, yy, się złościć, że ktoś wygrywa, mimo tego, że my zagraliśmy dobry mecz. Nie ma co tak naprawdę wyciskać innym błędów, ponieważ sami czasami mamy gorszy dzień, sami mamy czasami gorszą grę i to jest po prostu normalne, że ktoś czasami zagra gorzej. Tilt to jest tak naprawdę, jak już coś nas złapie, to no, musimy to po prostu przeczekać, to jest wszystko. Yy, wiadomo, z tiltem jest tak, że raczej go unikać, yy, w sensie raczej unikać gierek na tilcie, bo wiemy, to jest taka podstawa, wiecie, jak, jak to po prostu wygląda. Yy, toksyczność tutaj troszeczkę rodzi też tilt, rodzi też taką, taką, taką wrogą mentalność, więc też wiadomo, staramy się to jak najbardziej wykluczyć. I uwierzcie mi, że jakbyście się pozbyli tej właśnie takiej złej mentalności, tego tiltu, tego, tej toksyczności, tego negatywnego nastawienia, to te cztery czynniki tak naprawdę już wam pozwolą e, no, sprawić, że będzie wam troszeczkę lżej, prawda? E, podejście do przegrywania też jest takie dosyć istotne, żeby nie podchodzić do tej przegranej jak nie do wiadomo czego, to jest jedna tylko tak naprawdę z tysiąca czy setek gier, które zagrasz w tym sezonie, więc będziesz miał jeszcze masę szans, żeby się odkuć. Pamiętaj, że nie masz tygodnia, miesiąca na wbicia wymarzonej dywizji, tylko praktycznie rok, prawda? Więc możesz sobie to spokojnie rozciągnąć w czasie, a Liga Legend po prostu potrzebuje, potrzebuje czasu. Więc słuchajcie, warto tak naprawdę pracować nad tą psychologią. Jest to naprawdę istotny element. Jest to naprawdę istotny element w lidze.
Ponieważ bez tego w pewnym momencie zrobicie taki stop, będziecie dobrzy mechanicznie, będziecie mieć fajną wiedzę, ale po prostu psychologia was zniszczy, będziecie się tiltować, będziecie źli, będziecie przez to przegrywać, więc warto nad tym pracować, warto troszeczkę wrzucić na luz, uspokoić się i najprościej w świecie pracować nad emocjami. Mam nadzieję, że rozwinąłem troszeczkę temat, to są oczywiście takie podstawy podstaw. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o psychologii, zapraszam do kursów, zapraszam do e-booków, zapraszam na coaching. Dziękuję Wam za uwagę, życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć!